W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora po pierwsze musimy spróbować sobie skraftować oczywiście nowego Titanica, którego da się skraftować, a po drugie jest kilka dziwnych rzeczy w Pet Simulatorze i poza Pet Simulatorem. Preston coś kombinuje i dzisiaj też o tym wszystkim musimy sobie porozmawiać, tylko na starcie pójdźmy sobie zobaczyć, co jeszcze możemy tak naprawdę zrobić, bo potrzebujemy jeszcze no sporo siana, tak z dwóch, dwóch i pół biliona potrzebujemy, no i do tego jeszcze musimy sobie trochę rzeczy zrobić, jeszcze została połowa Titaników do zrobienia, więc jeszcze trochę czasu jest. Ten Titanic już mocno z ceną poszedł w dół, jest za sześć dwadzieścia siedem biliona, więc tanio dosyć. Aktualnie już więcej nie możemy sobie zrobić, chociaż tu możemy sobie dwa zrobić, dwie tępy hydry możemy sobie zrobić, dobra, tu nam trochę brakuje, ale na innych kontach trochę jeszcze tego mam. Tutaj dwóch nam brakuje do kolejnego takiego. Myślę, że najlepiej będzie kupić te. Pięć takich petów kosztuje no jeden dwadzieścia pięć biliona, a więc taniej niż jeden ten. Chyba będziemy te kupować i spróbujemy dzisiaj skraftować zwykłego Titanica, zobaczymy, czy nam się to uda. Jeżeli chodzi o goldy, to goldów w poprzednim filmie nie zrobiłem. Możemy sobie teraz kilka goldów zrobić, możemy sobie dwa goldy zrobić. Te pety od razu wrzucam na drugie konto, żeby się sprzedawały. Nie będziemy marnować czasu jakby, żeby cokolwiek robić z tymi goldami, bo golda raczej sobie nie zrobimy niestety, bo gold drożej wychodzi. Zrobienie golda wychodzi siedem i pół biliona. siedem i pół biliona by nas kosztowało zrobienie golda, no tutaj kosztuje dziewięć, ale no takie pety po rapie też ciężko na pewno znaleźć. Jeżeli chodzi o rainbowy, to ile rainbowów sobie zrobimy? Rainbow też o dziwo dwa sobie zrobimy, a więc zróbmy sobie też dwa rainbowy. Zobaczymy, czy jakiegoś na lepszego przerobimy, chyba raczej nie, chyba zabraknie nam, zobaczymy. Na pewno będziemy mieć na starcie dwa, na dwóch kontach jeszcze trochę tego farmiłem. Zobaczymy, ile tam będzie na dwóch kontach, no brakuje nam dużo do kolejnego rainbowa. I tego rainbowa dalej nie mogę sprzedać na moim koncie dodatkowym. W ogóle ile mam tokenów? dwa tysiące tokenów, to bardzo mało w sumie. Dobra, na razie miesza w to, przerzucę sobie pety z innych kont i tak jak mówię, próbujemy craftować kolejnego Titanica, to już byłby nasz ósmy oczywiście Titanic, no i ten, co jak co, ale naprawdę mi się podoba, fajnie wygląda ten Titanic. I tutaj też przy okazji mi się Forever Pack odświeżył, a więc możemy chyba sobie trochę kupić tego Forever Packu. Dobra, muszę ogarnąć trochę Robuxów, a więc chwila. Możemy sobie na początku to tak kupić, jak coś ciekawszego się pojawi, to wiadomo, dokupimy więcej Robuxów. Jakiś Titanic w wersji Rainbow Shiny czy coś. Ostatnio mieliśmy fart, że Rainbow trafiliśmy, zobaczymy, czy tutaj nam się coś pokaże, ale z tego co widzę, to nie. Tutaj mamy trzy huge potki, które nie są dużo warte. Dobra, przerzucam pety z innych kont, zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej. Tylko zobaczmy, ile tych petów nam wyjdzie dodatkowo. Tak fajnie by było mieć z połowę samemu, drugą połowę bym może dokupił, jakoś byśmy zrobili tego Titanica. Tutaj sobie wszystko poprzerzucałem, no teraz jakoś super dużo nie ma, no bo to jest, nie wiem, drop z kilku godzin. Tu jeszcze mamy takie rzeczy, no i tutaj chyba od widzów, coś takiego mamy, tutaj też coś takiego, tutaj takiego, takiego, tutaj coś takiego, tutaj co sądzę o wyborach prezydenckich, nie mam na razie zdania, ale bardzo interesujące pytanie, nie spodziewałbym się takiego pytania w mailboxie z gry Pet Simulator, która raczej trafia do osób młodszych, ale no ciekawe pytanie. Tutaj ktoś jest fanem, a więc też spoko, tutaj pozdrowisz, tutaj pomagam, tutaj też pozdro, tutaj coś takiego, ktoś chce do klanu. Na Discordzie trzeba się zgłosić, tutaj U W, tutaj dla ciebie, dziękuję za dwa miliony, tutaj na Titanica, przyda się do maszynki, pozdro, tutaj zagraj w Jailbreaka, raczej nie będę grać, tutaj też do maszynki, tutaj też dziękuję za te wszystkie peciki, tutaj coś takiego, Jak mnie wala po dwudziestu minutach, tam było pytanie, autoklikera musi sobie pobrać, no i tutaj minka. Dobra, weźmy sobie to wszystko, zobaczmy, ile nam wyjdzie dodatkowo, żebyśmy chociaż mieli dwa pełne pety do zrobienia tego Titanica i trzy byśmy sobie dokupili, ale chyba nam będzie jeszcze brakować do dwóch. Ile mamy tych? No tych mamy szesnaście dodatkowych. Jeżeli chodzi o dodatkowe pety, to mamy cztery. Możemy sobie cztery zrobić, a więc sobie oczywiście cztery zróbmy. Tutaj oczywiście w taki sposób, no i dobra, są cztery, no i tutaj możemy jednego tylko zrobić, czyli musimy aż jeszcze cztery dokupić takie, żeby mieć trzy, dwa te lepsze, jeszcze później pozostałe. No to będzie trudne, to będzie trudne, dwa i pół biliona na pewno nam nie starczy, będę musiał zapożyczyć się. Mamy tylko jednego takiego. Pójdźmy zobaczyć, po ile ludzie te pety wystawiają, potrzebujemy czterech takich, no i później jeszcze trzech tych. Dobra, idziemy zobaczyć, po ile ludzie to wystawiają, ale no to nie będzie tani biznes. No i na początku, tak jak mówię, interesują nas te guard wilki, czyli te, zobaczmy, po ile ludzie je wystawiają. Potrzebujemy czterech takich. No tutaj na przykład powyżej rapu, ale myślę, że poniżej da się spokojnie znaleźć. Tu na przykład po dwieście pięćdziesiąt, no to to już jest git, poniżej rapu, tylko tu ktoś akurat budkę zamknął. Dobra, potrzebujemy czterech takich, czyli na to wydamy bilion. I później w takim razie będziemy jeszcze musieli wydać trzy dodatkowe biliony, a tu mam dwa i pół tylko, dobra, to musimy na pewno trochę zarobić. Dobra, to idziemy na drugie konto, musimy zarobić najpierw siano, a tym kontem wracamy chyba do, nie wiem, awczenia. Oczywiście tutaj. Powoli coś już się sprzedaje, mamy dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy miliony, a więc możemy sobie przerzucić i tutaj, co to jest Rainbow Shiny Gargantuan? Nie, to jest Rainbow Gargantuan chyba. Ktoś Rainbow Gargantuana trafił? Powiem wam, że ciekawe, mogę sobie na nim usiąść, tak, ale dobra. Schodzimy z tego Gargantuana, idziemy sobie tutaj gemę przerzucić i przechodząc też do tego, co w ogóle Preston kombinuje, to tu po pierwsze zobaczcie, Preston stworzył jakąś taką grupę czy coś dziwną, nie wiadomo, co w niej chodzi, ale to prawdopodobnie może znaczyć, że znowu tworzą jakąś nową gierkę. I tutaj też druga rzecz, zobaczcie, takiego lika wrzucili, że po prostu jakaś tam armata sobie strzela w coiny, to wygląda jak Pet Simulator, ale może to będzie właśnie związane coś z tą nową gierką, nie wiadomo jeszcze, a może to być jakiś update, że będzie się strzelać do coinów z armaty, nie wiem, o co chodzi, ale no taki po prostu leak sobie, że strzela się z tej armaty i tyle. Dziwne to wszystko jest, no ale no wszy-, wszystko wskazuje na to, że na pewno Preston jakąś nową gierkę tworzy. Nie wiadomo, czy to będzie taka gierka pełnoprawna jak Pets Go, czy może zrobią taką eventową. Kiedyś była taka gierka, że się stało tam w miejscu i osoba, która wyroluje jakiś tam najwyższy wynik, dostawała milion robuxów, czy coś takiego. To była taka prosta gierka, może coś takiego, albo jak z tą czarną dziurą było, że tam się wskakiwało do tej czarnej dziury po prostu. Dobra, ale przejdźmy sobie na główne konto, zobaczmy, ile gemów mamy i weźmy się za kupowanie już tych huge powoli. No jeżeli chodzi o główne konto, to mamy dwa i pół oczywiście, przerzućmy sobie, znaczy odbierzmy sobie jeszcze te gemy. Nie wiem, czy nam styknie na tego Titanica, raczej nie, będziemy musieli trochę i tak zapożyczyć się. No chyba, że jeszcze mi coś się sprzeda, to sobie przerzuciłem te gemy właśnie. Jeszcze tutaj powinny być te gemy, dobra, są wszystkie gemy, to jeszcze mamy takiego pecika od widza, tu też i tu też i tu też. Do Titanica i tutaj masz do craftingu. Dobra, przyda się wszystko oczywiście. No i mamy trzy i pół biliona, dobra, musimy kupić te pety teraz. Musimy kupić cztery te, te zwykłe pety.
Powiem wam, że w sumie zostawiłem na trochę czasu znowu konto. Jak widzicie, gemy już potrzebne mamy. Trochę też już dokupiłem tych petów. Trochę zaraz przerobimy, mamy cztery na razie takie, potrzebujemy oczywiście więcej, ale zaraz dorobimy sobie więcej, bo sami zobaczycie. Dużo czasu minęło i tutaj zobaczcie, ile sobie wydropiłem. W ogóle zobaczycie, jakiego jednego peta wydropiłem. On może być naprawdę dużo wart, tylko musimy go znaleźć. Który to był? Tutaj zobaczcie ten Rainbow Shiny Hydra. To jest pet, który no wiadomo jest potrzebny do zrobienia Rainbow Shiny Titanica. Ktoś, kto próbuje takiego Titanica zrobić, prawdopodobnie dużo za niego da. Nie wiem, ile za niego ktoś może dać, ale no zobaczymy, bo jest ich naprawdę bardzo mało. Tutaj masz do Titanica, dzięki do serii, tutaj coś takiego, pozdro dziewięć milionów. Tutaj pozdrawiam Kacper oczywiście na Titanica, tutaj pozdro, Huge'ek tutaj od admina przyda się jak najbardziej. Tutaj do Titanica też się przyda, tutaj coś takiego mamy, ale ktoś chce sprzedać, to nie, nic nie kupuje. Tutaj masz dzięki, pozdro, tutaj holixmega, dzięki za osiem milionów. Tutaj holixmega od Szmitka, takie trzy książki, a więc dziękuję. Tutaj też od Szmitka takie kolejne. Tutaj coś takiego, taka książka za sto trzydzieści siedem milionów i tutaj jeszcze sporo na tego Szmitek wysłał. I tutaj Huge dał trochę Szmitek wysłał, więc dziękuję Szmitkowi po raz kolejny w sumie. Szmitek często takie duże partie Huge mi wysyłał, a więc dziękuję jeszcze raz Szmitkowi za te wszystkie Huge, bo dużo tego tutaj jest. Sporo tego Szmitek wysłał, więc dziękuję oczywiście. Tutaj jeszcze dwa tutaj takie ekskluzywy mamy od Jestem Fajny, więc dziękuję tutaj za te ekskluzywy, przydadzą nam się. Tutaj jeszcze coś takiego mamy, skromny, tutaj coś takiego, pozdro, tutaj też pozdro, tutaj dobrego dzionka dla wszystkich, tutaj oczywiście też wszystkim życzę dobrego dzionka. Tutaj podpisz, nie podpisuję nic, tutaj coś takiego do Titanica, tutaj pozdro, tutaj coś takiego, czy nagram Bee Swarm Simulator? Chyba nie, nie wiem, w sumie może, zobaczymy. Tutaj od Bartka pozdro, tutaj coś takiego, tutaj pozdro, tutaj też pozdro, od Kluska za trzy takie huge'iki. Dobra, odbierzmy sobie oczywiście wszystko, co mamy. I tutaj jeszcze takiego gifta mamy. I zobaczmy, ile teraz wyjdzie nam dodatkowych huge i teraz już na pewno mamy na Titanica, a jak nie mamy, to jeszcze na kolejnym koncie od trade'u mam bilion gemów. Zobaczymy, po ile dzisiaj te huge chodzą. No pięćset dwadzieścia dwa są, a więc jeszcze mamy czas, jeszcze mamy na spokojnie tyle, żeby to skraftować. Tych mamy czterdzieści osiem, tych mamy dwanaście dodatkowych, więc całkiem nieźle. Na pewno wyjdzie nam kolejny jakby już, oczywiście ten lepszy huge. Dobra, i wszystko jest skraftowane. Mamy szesnaście tych huge, czyli cztery musimy jeszcze dokupić te playery. I będziemy już mieć dwa dodatkowe T. Dobra, zróbmy sobie to tak. Dobra, i mamy piątego tego guarda w sumie. I teraz możemy sobie zrobić tego lepszego drugiego. Jeszcze trzech takich potrzebujemy. No i cyk, mamy kolejnego tego huge'ika. On kosztuje jeden przecinek trzydzieści sześć biliona, ten kosztuje dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Teoretycznie skupienie pięciu takich będzie tańsze niż kupienie jednego takiego. Ale zobaczymy, może te guard bunny da się poniżej rapu znaleźć, bo wtedy to by było szybsze po prostu. To jeszcze oczywiście tutaj te goldy sobie przerabiajmy to wszystko. Coś tam jeszcze nam dodatkowe oczywiście wyjdą. Tutaj trzy rainbowy nam wyjdą. No i do kolejnego nam zabraknie. Dobra, wszystko mamy pokraftowane. Teraz musimy pójść na Terry Plaza, zobaczyć, co wyjdzie nam taniej. Czy kupienie piętnastu słabszych petów, czy może kupienie, kupienie trzech takich petów jeszcze, czy może piętnastu ich słabszych. Teoretycznie kupienie tych trzech po rapie będzie kosztować nas cztery biliony, a kupienie piętnastu tych trzy przecinek dziewięć biliona, a więc sto milionów taniej.
Ale no zobaczymy, może coś poniżej rapu się uda znaleźć. Brakuje nam już tylko trzech petów, więc już naprawdę mało nam brakuje. No i zobaczymy, za ile ludzie wystawiają tą Rainbow Shiny Hydrę, tego normalnego peta, bo to może być na dużo warte, powiem wam. Bo aktualnie jest tylko jeden taki Rainbow Shiny Titanic. Jak sobie wpiszemy, zrobimy to tak, Rainbow Shiny, to zobaczcie, że tylko jeden taki Rainbow Shiny jest, a więc to też jest bardzo rzadki Rainbow Shiny Titanic. Piszmy sobie Guard, tutaj Rainbow Shiny, no i tego mamy. Zobaczmy, czy ktoś go wystawia. I za ile go wystawia? Tak za sto milionów to na pewno minimum ktoś go wystawia. No, za stówkę go ktoś wystawia. No dobra, to nie jest jakoś super dużo warty. Coś tam jest warte, ale nie jakoś super dużo. Dobra, interesują nas to oczywiście Guard Bunny Pety. Zobaczymy, czy powyżej rapu będzie, czy poniżej. Poni-, powy-, poniżej rapu musimy znaleźć na pewno. No tutaj leciutko powyżej rapu. To nas to nie interesuje, szukamy poniżej. Dobra, powiem wam, że zrobimy to tak. Kupimy cztery takie jeszcze guardy po rapie, bo po rapie to i tak jest w miarę ok taniej niż jakbyśmy mieli te bany kupować trochę. I jeszcze dokupimy te słabsze wersje, bo mamy sześć takich petów, żebyśmy nic nie zmarnowali. Mamy jeszcze sześć tych, musimy cztery dokupić i jeszcze trzy te. Zrobimy sobie kolejnego tego, a dwa może sobie dokupimy już tam, żeby nie bawić się za długo, bo strasznie długo to schodzi na to wszystko, na to całe tradowanie. W ogóle tu mamy te pety. No tutaj pięć milionów drożej niż rap. Da się znaleźć je po rapie. Spróbuję po rapie znaleźć, jak nie, to kupimy troszeczkę drożej to. Będzie to nieopłacalny Titanic, za taką cen-, za taką cenę moglibyśmy sobie golda kupić spokojnie, ale ten Titanic ładnie wygląda, więc chcę mieć takiego Titanica. Dobra, tu mamy dwa po rapie, więc, e, też okej, będziemy jeszcze potrzebować jednego. Dobra, i potrzebujemy jeszcze jednego takiego. No i tu jest ostatni już po rapie. No i dobra, i mamy na razie te pety, teraz szukam tych e, słabszych. O, tu mamy też tego królika po rapie. No dobra, po rapie to też jest ok. Taniej niż po rapie ciężko jest znaleźć, a więc dobra, kupmy sobie to. To nam się przyda, będziemy jeszcze potrzebować e, dwóch, dwóch takich petów. Chociaż w sumie to jednego chyba. Teraz już mamy trzy, zrobimy czwartego. Dobra, jeszcze jednego takiego będziemy potrzebować. Dobra, kraftujemy przedostatniego królika i tylko jeszcze jednego musimy kupić i będziemy mieć Titanica, ale nie będziemy go robić na tym koncie. Już wam pokazuję, dlaczego nie będziemy go robić na tym koncie. Oby teraz w ogóle jakiś gold nam nie wyszedł. Dobra, na szczęście nie wyszedł nam gold, bo to by smutne było, bo gold nam się do niczego nie przyda. No golda moglibyśmy sprzedać ewentualnie. Gold pewnie więcej jest warty troszeczkę, no jest... Chociaż nie, gold jest tańszy w ogóle. W tej samej cenie jest gold. Moglibyśmy wymienić sobie zwykłe i kupić goldy za to, ale za dużo z tym roboty by było. Na tym koncie nie będziemy robić tego, dlatego że tutaj nie mam wymaksowanego tego tutaj, że jakby szansy na lepsze warianty. Na innym koncie mam chyba z jedenaście tysięcy tych kart, więc mam nadzieję, że na innym koncie się to uda, ale dobra, musimy kupić jeszcze ostatniego królika. Dobra, w sumie tu ciekawa opcja, tu mamy cztery pety po rapie. Jak dokupimy sobie piątego po rapie, to zaoszczędzimy jakieś pięćdziesiąt milionów gemów. Gdybyśmy mieli oczywiście kupić tego królika po prostu po rapie, więc kupmy sobie takie cztery po rapie, dokupimy jednego, no i zaoszczędzimy coś tam. Dobra, jeszcze jednego tylko musimy dokupić. I już będzie finito. Dobra, i ostatnie nawet dziewięć milionów poniżej rapła, więc dobra, mamy i dwa biliony nam jeszcze zostają. Tylko teraz oczywiście, żeby jeszcze się nie okazało, że wyjdzie nam gold, bo naprawdę załamie się. Jakby wyszedł teraz nam e, oczywiście gold. Oby nie wyszedł gold. Tutaj nie mamy upgrade'u na warianty. Celowo tego nie wbijam już, żeby przypadkiem nie zwiększyć szans na to, że wyjdzie nam gold albo rainbow jakiś. Chociaż rainbow był spoko, bo rainbow był więcej warty, ale dobra, na szczęście zwykły jest. Dobra, i mam pięć królików. Muszę przerzucić je teraz na konto, gdzie mamy więcej kart, żeby zrobić ten upgrade. No i dobra, tu mamy nasze drugie konto. Bierzemy sześć przecinek osiem biliona gemów. Zobaczymy, na ile je gemów zamienimy. Tu oczywiście potwierdzamy. Mam nadzieję, że wszystko jest git. Tutaj jest moje drugie konto, Holix Mega Partner. Znaczy moje główne, tutaj mamy drugie. Dobra, no i tu mamy drugie. Tu, tak jak mówię, mamy więcej tych tokenów. Czy są te pety? Dobra, są na szczęście te pety, nie zmieniły się w goldy w jakiś magiczny sposób. Idziemy przerobić je na Titanica. Musimy sobie oczywiście pójść tutaj. Nie wiem, czy mi styknie na ten max upgrade. Jak nie, to jeszcze mam jedno konto, na którym na pewno już mi styknie na ten maksymalny upgrade. Tu mamy lepsze warianty. Musimy sobie to wymaksować. Dobra, na szczęście nam styknie. No i mamy tutaj to maksy. Tutaj co jeszcze mamy? No tutaj większą szansę na goldy, ale to chyba działa na jajka, nie na pet, chociaż to też sobie wymak... Znaczy tutaj to było z rainbowami, tu są goldy, no ale tu nas oczywiście na to nie stać. Jeszcze możemy to zrobić, tylko tak jak mówię, to chyba z... inaczej działa. I tak już mamy dużo tych upgrade'ów wszystkich, dobra. Czy na pewno wszystko na nagraniu widać? Wszystko będzie widać. Mamy tutaj oczywiście Titanica. Zapomniałem, że tutaj nie mamy upgrade'u na tańsze craftowanie. To chyba jednak nie zrobimy tak, jak myślałem. Dobra, jeszcze zobaczę to drugie konto, jak to tam wygląda, ale zapomniałem o tym, no. No bo tutaj na głównym koncie zrobimy sobie jeden upgrade i drugi upgrade. No i dwa nam, na dwa nam zabraknie. Na głównym koncie i tak będziemy mieć tyle, ile może mieć. Na trzecim nie wyjdzie nam tego, dobra, to musimy wrócić jednak na to konto. W takim razie jednak robimy na głównym koncie, nie chcę się maksować już tego upgrade'u, farmić, żeby wymaksować ten upgrade, za długo by zajęło. No miejmy nadzieję, że wyjdzie nam gold chociaż. Poprosimy chociaż golda. Zwykły też będzie ok, no ale wiadomo, że goldzik by był lepszy. Podchodzimy sobie tutaj, klikamy craft. Oby wyszedł Titanic, no musi wyjść Titanic, tak mi się wydaje. Tutaj oczywiście laka dodajemy temu Titanikowi, no i rośnie tak jak Titanica, więc to musi być Titanica, błagam, goldzik albo rainbow. Najlepiej rainbow, najlepiej rainbow, proszę rainbow, proszę rainbow, proszę rainbow, proszę rainbow, proszę rainbow. Jaki jest, jaki jest zwykły. No ale no dobra, mamy Titanica, to najważniejsze. Mamy ósmego Titanica do naszej kolekcji, takiego pięknego. Możemy sobie zdjąć jednego zwykłego Rainbow Huge'a i założyć Titanica. No i mamy już oczywiście osiem Titaników. Możemy sobie na niego usiąść. Mamy tutaj tego pięknego Titanica, który sobie tak, no, fruwa, pływa bardziej może. No a cała moja kolekcja Titaników prezentuje się w taki sposób. Sprawdźcie sobie ten film, który wam się wyświetla i oczywiście do następnego.